Dawaj te japońskie blachy. Pierwsza klasa, jak na Titaniku. Witam, elo, cześć, siemanko. Wieje wiatr, może nie zagłuszy nas. Dwudobowa zasiadka, Ekofarma Żelechów, pięcioosobowy skład. Oczywiście przyczepka, ponton, załadowani prawie na maksa. No i co? No i lecimy. Widzimy się nad wodą prawdopodobnie. Cel karp sum. Prawdopodobnie będą jakieś przyłowy jak leszcz, płoć czy karaś. Tu będzie. Dawaj te japońskie blachy. Podobno miękkie są, to dawaj. Pokażcie tatuaże. Mamy salon tatuaży podczas drogi. Pokażcie tatuaże. Mamy bardzo piękne tatuaże. Odłóż rękę. Patrz, jakie piękne tatuaże. Rafish. No.
Lux robota.
Congratulations, kurde. Poszli. Pierwsza klasa, jak na Titaniku. Jakimś. Dobra, jesteśmy na ekofarmie, jak widzicie, mamy późną godzinę, bo jest 18 już, za godzinę będzie ciemno, więc nie znosimy rzeczy z przyczepki, tylko znowu spróbujemy zjechać z przyczepką. Tak będzie chyba szybciej. Czy uda się zjechać, czy się uda prawidłowo zjechać, zobaczymy. Dwa razy się udało, dzisiaj do trzech razy sztuka może się nie udać, <laughs> zobaczymy. Tak. Ja będę hamował co jakiś czas, nie? To nie jest taki hop siup. Ja będę starał się hamować. No to wiem. Ustawiajcie... A, czekaj. Wolniej. Czekaj. No. Nie no, tak to nie.
Ty, ja pomogę dla Rafała chyba.
Nie, to nie trzeba, to wystarczy jedna osoba.
Hamuję.
Nie, to nie trzeba.
Ty trzymasz tu ledwo. Co ty robisz?
A weź zakręć, czekaj. A widzisz, to nie zakręcisz. Dobra.
Niżej! Dobra, dobra.
Ale wtedy może świat...
No spuść trochę!
No spuszczam. Ła! Damy, damy. O kurwa. Ła! Ła!
Trzymajcie, trzymajcie! Rafał, ty trzymaj!
To trzyma, co robię?
Wolniej, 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 wolniej. Wolno, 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 wolno!
Nic nie trzyma.
Trzymam, dobrze, kieruję ich.
Ja pierdolę.
Patrz. Ja doświadczony, trzeci raz kieruję tak. Robimy drifta czy nie? Ej, to nie w tą stronę drift, a w tą stronę był drift zawsze. I stoją. Dobra, wyjmujemy rzeczy z przyczepki i się rozpakowujemy. Działamy. 30-40 minut roboty przed nami. Dwa zestawy będę miał na metodę. Do tego użyję nawilżonego metod mixu. Mamy tyle fajnie, że nie musimy teraz do wody chodzić na maczeć. Jest to metod mix gotowy od razu po opakowaniu, nawilżony. Wsypujemy i bierzemy dwa zestawy z mega metodą, tą karpiową, dużą mega metodą i prosto nabijamy przynętę na włos. A dzisiaj mam zamiar łowić na kulki drób, które dały mi tutaj ostatnio karpia 12 czy tam 13 kg z tej właśnie wody, tak przełamałem schemat. No i reszta to kulki owocowe, jak truskawka, wanilia czy pomarańcza, też tutaj skuteczna na amura między innymi. Nabijamy kulkę, nabijamy koszyk, lecimy. Fajnie, że Kacper wziął kruszec do kulek proteinowych. Mam tutaj mieszankę kulek bananowych, truskawkowych oraz o smaku pomarańczy, więc sobie teraz te kulki pokruszymy. Bardzo fajnie się kruszą, tylko nie wszystkie chcą wypadać. I robimy miks zanętowy. Dzisiaj kukurydzy za bardzo nie dodaję, bo nie chcę, by leszcze nam wjechały. Bo już jak tutaj kiedyś byliśmy z Grzesiem między innymi, to nam dużo leszczy wjechało. Dla Grzesia dużo leszczy wjechało w miks, gdy nęcił kukurydzą. Dobra, wyłączam na razie kamerkę, bo podejrzewam, że słabo widać, bo jest już ciemno. A wszystkie kulki wzmocnimy aromatem o smaku pomarańczy, aby fajny to zapach miało, o wiele mocniejszy, owocowy. Tutaj ryby tak owocowe zapachy lubią według mnie. Dobra, lecimy. No i jak widzicie, mamy już praktycznie noc, dopiero wywozimy zestawy, dopiero się wszyscy wypakowaliśmy. Czas na wywózkę zestawów. Nie będę pokazywał dokładnie jak, gdzie wywozimy zestawy, ponieważ już słabo widać, jest ciemno, jest noc. No dopiero rano pokażemy, czy coś się działo. Może jakąś tam imprezę pokażemy kawałek. No i zobaczymy, czy któraś z kogokolwiek taktyk na dzisiejsze ryby była skuteczna. U niektórych zestawy wywiezione, u innych zarzucone, u niektórych w ogóle jeszcze nie. Część z nas już sobie przeszła do kolacji. I co dzisiaj mamy na kolację?
Bigos, smażona kiełbacha, sałateczka lekka.
No i super, i tak wygląda kolacyjka.
Jest pierwsza ryba. Było branie, no i jest ryba. Prawdopodobnie leszcz, no ale jest leszczyk, możesz chyba wierzchem go do góry wziąć. Nie jest jakiś super duży leszcz, ale coś tam jest. Tak? Nie, pomarańcza chyba. Albo drób.
Drób słyszałem.
Drób z przyprawami, taki oto karaś. Około kilogramowy. Możesz zaprezentować, ustnie może.
O, wypiął się.
Na razie masz miniaturkę. Wypiął się prawie jak okoń. Nie dał spać. No i pierwsza większa ryba jest. Było branie, za długo chyba dałem rybie poszaleć. No dobra, możesz wyłączać chuj. I zjedz. A, przypon przetarty. No. Proszę bardzo.
No.
Była ryba, nie ma ryby.
Racicznicę może.
A cholera wie.
Albo sum wziął czy coś.
Leszczel zabrał mi. Możesz wyłączyć już. Jest Bartek z jakąś rybą. Dawaj, dawaj.
Karaś z tego miejsca to raczej nie.
Płoć albo leszcz, chyba płoć. Bo jakby był leszcz, to była szczytówka bardziej wygięta.
No.
Na co, na co?
Pelet banan, 8 mm.
A, na pewno. A, ty wtedy...
Leży tutaj pod kapokiem.
A, ty wcześniej też na ten pelet mówiłeś, jakoś 7 dni tu byliśmy.
Okoń, ty.
Okoń.
A nie, okoń na pelet, ale jaja. A.
Ale ładny garbus.
Patrzcie. What? Nie no, nieźle. Mogę zaprezentować.
Drapieżniki na pelet w tym roku.
No.
Zobacz jeszcze.
Jak wessał, nie widać nawet.
Nie widać już.
A czekaj, a zanęta jaka to była? Czy to jakiś metod mi tu śmierdził, czy co?
Nie, nie, nie. <clears throat> Zanęta jakaś wanilia.
Tak, na pelet okoń.
Jaki pelet?
Bananowy.
Banan.
Bananowy. No! Widzisz, kurczę?
Fajny ile ma? Z 20 pewnie ma.
No.
Smaczne? Jak nocka. Kucu, piątka.
Dobrze.
Kacper, jaka taktyka? Opowiedz nam.
Taktyka taka sama jak w lipcu. Wanilia pomarańcza. Tu jakiś popek z pomarańczą.
Pomarańcza i jakiś popek.
I tu też popek z truskawką. Na to był sum Grześka.
A no.
I karpu kraciuka.
I co, w PV-kach, tak?
Tak, PV-ka.
Punktowo. Plus z tego będzie
Nieduże PV-ka.
Chleb. To trzeba było teraz drugi chleb posmarować tylko masłem.
Punktowo i dywanowo. Obok kukurydzą tam jest.
dywanowo kukurydzą z kulkami.
Trochę kulkami.
Z łódki będzie wywożone. I tak to będzie wyglądało.
Smacznego.
Dziękuję.
Które? O te wszystkie. Najpierw tą.
Tak.
O kurde.
Nad czym to?
Truskawka i popek od kuca.
Dobra.
Mówiłem, że na to weźmie.
Morwa.
Dobra. Dawaj siłowo.
No lecimy. Dobra. No ale kucu Federa. Albo ty.
Jak to mówicie? Wenda się wygina, Bartek ciągnie rekina, tak?
Bo jak to amur, to trzeba z hamulcem ostrożnie.
Amur albo karp, nie wiadomo jeszcze.
Nie, myślę, że karp. Tak o. Ale bije. A tam.
Dawaj, sama
Siłowo, nie?
To będzie, to będzie.
Weź Steciuk jeszcze tą.
Nie.
Od razu wybieg.
O, kołyska.
Kucu, o to możesz zwinąć.
Ja nie mogę, bo ja mam trzymam ten.
Szybko, szybko, szybko.
Będzie coś fajnego. Jak wziął tak w środku dnia.
Ale już się trochę zmęczył. Chociaż się, żeby pokazało.
Nie rzucaj, bo może
A która jest godzina w ogóle?
Tu chyba już raczej nic nie ma. To tam.
Naderwana gdzieś czy coś?
Żeby się pokazał.
U mnie.
To sum.
Ja już jest zmęczony, czuć. O, już jest czołówka. Tu. Jak karpiarze to robimy.
O, jest, karp.
Po co robi?
On się dopiero zorientował, że na wędce jest.
Ja wiem, ale... Ładny. Nie, nie, nie. Królewski. Męczyć go czy rwać w górę?
No, później jak zobaczyliśmy, że karp.
Nie, on już zmęczony. Ty, ja myślę, że dyszka. O, ładny jest.
Więcej niż 6 nie ma.
Łyknij sobie powietrza. Fajnie, fajnie. To jest eko.
No fajnie. Jest eko. Jest ryba.
Gra.
No, spod tego markera?
No.
No w lipcu wywoziliśmy też tam.
Markera zrobiliśmy z kamienia, butelka i sznurka.
Z butelki. Może dasz zbliżenie, to będzie widać.
No, tak się robiło kiedyś. Truskawka czy co tam jest? Popo?
Truskawka z pop-upem od kuca morwą.
A, standard.
Albo truskawka, albo poziomka. Zaraz zobaczymy, na której to. Bo na jednej dałem truskawkę, a na drugiej poziomkę.
Czaję.
Od.
To trochę się rwie podbierak, to ten, tego będę trzymać.
No to
Ostatnia prosta.
Dawaj, kucu, jak karpiarze.
Jest, brawo.
Siedzi.
Gratulacje! Brawo!
Pajek zapięty. Dawaj, Rafo, z kamerą. Chodź tu, może nagrasz.
Taki karpiszon.
Ósemka taka. 8,5.
Kucu daje 8.
Dyszka na pewno.
8.
Ja daję 9. A jest? Jest 9.
9?
No bez tego, bez worka będzie 9, bo worek jest suchy.
Ile było? Nie widziałem.
10 było z kawałkiem. No, czyli jest 9.
10 200, 10 300.
No, czyli jest 9 na czysto. Brawo. Dobra robota. Dobra, teraz mogę
Fachowo.
No tak blisko byłem.
zaprezentować. Ja bliżej ja.
Kawka i popek morwa to kilo.
Taki oto karp. Czerwony pop-up i kulka truskawka. Jest miniaturka. Powalczył trochę. Wszystko przebiegło pomyślnie. 7 minut holów trwał.
Rola fajna była.
No, pojechał ładnie. A taki fajny, taki ciemny troszkę. W niektórych miejscach.
Dawaj.
Dawaj go na patelnię.
Na kolację.
Na kolację. Dobra robota. No i oczywiście karp wraca do wody. Owocowe kulki. Tutaj prawie zawsze na owocowe. Czasami tylko na śmierdziucha coś się trafi.
Poszedł w dobrej kondycji.
Dobra robota! <laughs> Brawo! Jest kolejne branie, tym razem u Kacpra. Ale nie było takie karpiowe branie.
Tego, CZW.
Tylko coś zaczęło drgać. No ryby chyba ruszyły. To jest to jak to leszcz, to może sobie już siedzieć.
No to zauważyłeś?
A jak to karp, to ci drugi raz już tak sobie nie weźmie. Więc według mnie tak czy siak trzeba ciąć. No trzeba ciąć, to co zrobić? Jest czy nie?
O. Jest.
Hamulec dokręć.
Jest.
Siedzi.
O, coś siedzi.
Coś siedzi. No i mamy drugą rybę. Ruszyło.
Karper?
Ja coś czuję, że bije.
Jak po ogórkach i coli.
No.
<laughs>
Pojadły, pojadły, pojadły.
No. To i ryby zgłodniały.
O, czuję, że bije, siedzi coś.
Bije?
Dobrze. Na co Kacper wziął?
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Nawet nie wiesz. A, bo nie pamiętasz.
O nie, chyba pusto.
To ty nie wiesz?
Jak nie puszczak trzymał.
Kciuki trzymamy. <laughs> A, przez te górki idzie zestaw.
Nie wiem, bo górki na razie to.
Sorry.
Nie zapeszaj na razie.
No i chyba przecięty zestaw. Racicznice przypomniały o sobie.
Ale był chyba. Ładny.
Coś tam było chyba.
Nie, karp nie, leszcz bardziej.
Tak.
Leś by tak...
Albo amur. Amur też jak szmatę ciągniesz.
Nie, leś by tak nie walił. Widziałem się już szczytówka uginała na takiej odległości.
No.
No, drgało trochę.
Leś to przy brzegu by dopiero się odpalił, a to już z daleka zobacz.
No ale racicznice przypomniały o sobie. Ta sama sytuacja co u mnie rano. Żyłki tam nie przecięło, bo jest strzałówka, ale przecięło przypon.
No dobrze, był zawiązany.
No, przy samym haczyku przecięło. U mnie to samo rano było.
Pewnie sum był jakiś, albo coś. Bo na te same kulki, co w lipcu miał Grzesiek.
Cholera wie. Może być sum, może mógł być karp gdzieś tam zahaczył.
Może pirania?
Może pirania. Cholera wie.
A że centymetr od haka?
No, albo gdzieś był wcześniej uszkodzony przypon.
Większy okoń.
Może jakiś okoń szablozębny.
No najgorzej, nie wiadomo na co tam było.
Mniam, mniam.
Jest Bartek z kolejną rybą, Bartek rozwala system, to jego rok, to jego sezon.
Szczupak. I to jest ta wędka.
To już było pewne w kwietniu, w maju, po wygranych zawodach. Jest szczupak, no to patrzcie, mamy szczupaka.
Będzie życiówka?
<laughs> Szczupaka? A jaki jest największy twój?
Będzie życiówka.
50, niecałe 6 dych.
Ale fajnie chodzi.
Nie widziałem, bo schodzi.
Jest hak zapięty ładnie?
Nie, ale to w rękę.
Pa, na zewnątrz jest, nie ma
Na zewnątrz jest.
No zewnątrz.
szans. Nie, 50 tak.
Jest i szczupak.
Więcej.
Ale ładnie ubarwiony, piękny.
Hops.
Ale no, ładny.
Ty, dopiero co rzuciłem.
Elegancko ten tego, zajebiście, dobra, dobra robota, z opadu wziął.
Z opadu, z opadu.
Kucu. A, dobra.
Dawaj kucu z nim, 6 dyszek ma. Masz
Taki szczupak około 55-63 cm.
Dawaj.
Taka fajna rybka, był karp, jest szczupak. Ale jaki ładnie, ładnie ubarwiony.
Jedno po drugim praktycznie.
No jedno po drugim, teraz się otworzył worek z rybami. Zaraz mierzymy, ile ma. I ma 62 czy 3.
63, no.
Życiowy? To co, wiadro wody na łeb? <laughs> Nie no, tak w przypadku karpia tylko.
63, 4.
53,4.
No 65 z górną to.
No taki kurczę jak rzeczny szczupak. On nie jest gruby, taki długi.
66 nawet.
Długi bardzo, nie?
No długi taki.
65 cm.
Ale wagi to myślę, że kilogram ma.
No, niedużo.
Więcej z 2 kilo.
Nie, nie ma.
Nie ma 2 kilo.
Chcesz zobaczyć?
Nie ma, no bo widać.
Puszczamy.
Taki długi. Szczupak
Sam odzyskał wolność.
automatycznie się wypuścił.
Twoja życiówka?
No.
No to skoro życiowy szczupak, to i <laughs> saganek wody na plecy.
Cholera.
Gratulacje!
Później patelnia będzie.
No.